Rafał, jest wieczór, ciemno, nie ma tutaj nikogo. Jesteś singlem?
Tak, jestem singlem od blisko dwóch lat.
O.
Półtorej roku w sumie, tak.
Yy, poszukujesz?
Nie, nie szukam, to jest dla mnie bez sensu.
Na razie rozwój.
Ja na razie roz, rozwój, jak coś się przy okazji wydarzy, to, to pójdę oczywiście w tą stronę, żeby to kontynuować, no ale jak mówię, lepiej nie szukaj na siłę, bo nic z tego zazwyczaj nie wychodzi właśnie w ten sposób.
Mhm. Yy, ja gdzieś w internecie znalazłem, że twoim typem kobiety, taki best of the best, to jest Małgorzata Kożuchowska, to prawda?
Tak, no to jeszcze wiem, skąd to masz nawet tą informację. To było przed konkursem Mistera, mieliśmy opisać, tam powiedzieć kilka słów o sobie. Tak, napisałem, że Małgorzata Kożuchowska, bo...
Ale to był taki po prostu czysty strzał, czy tak serio jest?
Nie, tak serio, ona jest bardzo podobna do, do mojej mamy w sumie i tak może w ten sposób.
A.
Jest tak opiekuńcza, ciepła kobieta, pozytywna, więc myślę, że...
A
Zresztą lubię kobiety w krótkich włosach, więc może dlatego.
czyli to nie chodzi o target, przepraszam pani Małgorzato, kocham panią, to nie chodzi o target trzydzieści plus i że takie kobiety cię gdzieś fascynują.
Poniekąd. Nie, no może nie. <laughs>
Naprawdę? Ale te poprzednie związki to jak wyglądały? Też były, y, dziewczyny twoje były starsze od ciebie?
Nie, po prostu... Nie, tak, starszy, ale, ale chodzi o to, że pani Małgorzata Kożuchowska ma wszystkie cechy, które, ja, które są pożądane przeze mnie, jeśli chodzi o kobiety. Więc w ten sposób tym się kierowałem.
Pierwsza.
Pierwszą to opiekuńczość. No, no opiekuńczość, tak.
O, opiekuńczość, a kolejne?
Nie wiem, no. Pff, ciężko, włosy tak, ale ona ma mnóstwo takich cech, yy, które są zbliżone właśnie do tej opiekuńczości.
Te włosy, tak?
Ja bym chciał właśnie taką kobietę, która jest yy, ułożona, ma spokojne życie, nie, nie imprezuje.
Aha.
Jest porządną kobietą, no tak, w ten sposób.
Którą będziesz mógł zdominować.
Nie, może nie w ten sposób. Po prostu, po prostu może bezkonfliktowo żyć na co dzień, o, w ten sposób.
Mhm. Czyli wiesz, y, typ Dody i Małgorzaty Rozenek to nie, nie jest typ Rafała Jonkisza?
Nie, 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 unikam, nie, nie. Stronię od takich kobiet.
Anything goes.